Cześć moi drodzy, witam Was Marek Purczyński i dzisiaj w tym odcinku mam nie lada gratkę dla osób lubiących bawić się albo lubiących zajmować się ulepszaniem własnego ciała, czyli najprościej można powiedzieć autoterapią, czyli samodzielnym leczeniem się. Przy okazji możecie takie zabiegi wykonać swoim bliskim, swojej rodzinie. Jeżeli uznajecie, że macie gdzieś jakieś bolesności, to zajmiemy się najbardziej powierzchowną powłoką ludzkiego ciała, w zasadzie może nie najbardziej powierzchowną, ale najbardziej powierzchowną z perspektywy układu mięśniowego powłoką, jaką jest powięź powierzchowna. Generalnie czym jest ta powięź powierzchowna, to można by powiedzieć, że jest takim swoistym kombinezonem, który bezpośrednio pod skórą i tkanką tłuszczową pokrywa nasze wszystkie mięśnie leżące powierzchownie, czyli te mięśnie duże typu najszersze grzbietu, skośne brzucha, pasma biodrowo-piszczelowe, czworogłowe uda i tak dalej. I generalnie to, co musimy wiedzieć o ludzkim ciele, to ciało ludzkie jest przestrzenne. Tak więc jeżeli wasze zewnętrzne powłoki w jakikolwiek sposób są napięte, to przez taki, można by powiedzieć, szkielet, przez taki zręb, yy, symbolizują one i wskazują na napięcie, które leżą, leży wewnątrz. Czyli jednym słowem, ciało jest zbudowane z powłok, które otaczają poszczególne mięśnie, ale powłoki, te powierzchowne z tymi głębszymi, a te głębsze z jeszcze głębszymi i tak dalej, łączą się ze sobą powięziowymi połączeniami. Więc w zasadzie jesteśmy taką wielką, nieskończoną pajęczą siecią. I tu taka niesamowita wskazówka i taka niesamowita myśl, że ze skali makro, czyli z czegoś, co moglibyśmy gołym okiem oglądać jako takie fibrocyty, czyli komórki, można powiedzieć, włókniste, które tworzą naszą powięź. I tutaj taka ciekawostka, bo jeżeli gołym okiem popatrzylibyśmy na powięź, to zauważylibyśmy takie podłużne włókna powięziowe, które tworzą tą powięź. Je widać nawet gołym okiem. Ale teraz, jeżeli weźmiecie mikroskop, to będziecie mogli przyuważyć tak zwane fibrocyty, czyli komórki powięziowe, komórki włókniste tworzącą tą powięź. I co ciekawego, nawet na poziomie komórkowym, jeżeli chcielibyście widzieć poszczególną pojedynczą komórkę, te komórki również zasilone są układem powięziowym, tylko zwyczajnie ten układ powięziowy komórki nazywa się troszeczkę inaczej, bo nazywa się, jak sprawdzicie w podręcznikach do biologii, cytoszkieletem. Więc zasadniczo nawet z perspektywy jednej komórki, przez perspektywę tkanek do perspektywy całego ciała, jesteśmy pokryci powięzią, jesteśmy pokryci taką błoną, która z jednej strony umożliwia nam poprzez odpowiednią rozciągliwość, przez odpowiednią przesuwalność i ślizg odpowiednie ruchy, ale z drugiej strony ta powięź, kiedy jest objęta jakąś restrykcją, to ona te nasze ruchy będzie hamowała. Ta powięź, kiedy jest spięta i zbita, wpływa na całą masę bólów i dyskomfortów. To właśnie z powodu takiego zbicia powięzi czujesz się na drugi dzień po jakimś wysiłku Taki zardzewiały, zardzewiała, wszystko jest pospinane, posklejane i dlatego bardzo często próbujemy się rolować. Na tym kanale dużo już było o pracy głębokiej, czyli jak użyć choćby piłeczki, wałka, yy, grzybka, który jest takim absolutnym bestsellerem w moim sklepie, żeby zagłębić się w te niskie warstwy naszego ciała. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać coś bardzo efektownego, a przy okazji niesamowicie efektywnego, co bardzo szybko poprawia zakresy ruchów. Zaprezentuję Wam techniki tak zwanego scrapingu, czyli skrobania własnego ciała i zaprezentuję Wam elementy wakuterapii, czyli stawiania baniek, które w radykalny i błyskawiczny sposób mogą poprawić nasze zakresy ruchów, złagodzić ból, zmniejszyć stany zapalne i przede wszystkim poprawić samopoczucie i czucie samego ruchu, tak żeby w naszym ciele było nam wygodnie, przestronnie i naprawdę bardzo dobrze. Moi drodzy, widzicie, zmieniłem anturaż, wyskoczyłem trochę jak do rosołu, ale jest to ważne, ponieważ będę dzisiaj pracował z własnym ciałem na tej powierzchownej warstwie. Czego ja potrzebuję do takiej pracy? To zauważcie, przygotowałem dla Was dzisiaj nożyk do powięzi. Generalnie ten nożyk do powięzi może być wymieniony na taki masażer, nazwijmy to Kobido. Jeżeli nie macie takiego sprzętu, można się posłużyć w domu łyżką albo jakąś krawędzią nieostrego narzędzia kuchennego. Do tego bańki, które, z których też będę korzystał. Do tego jakieś smarowidło, jakieś mazidło. Może to być oliwka do masażu, może być to olej kokosowy albo cokolwiek innego, co da Wam troszeczkę poślizgu. I teraz chciałbym na podstawie kilku rejonów ciała zaprezentować Wam, jak można samodzielnie pracować z własnym ciałem w celu poprawy zakresów ruchu. No i teraz hipotetyczna sytuacja. Załóżmy, że mam problem z ruchomością barku. Bardzo często za tą złą ruchomość barku, nie mówię, że to w każdym przypadku zadziała, ale często zadziała, odpowiada zaburzenie rytmu piersiowo-łopatkowego. Jednym słowem, mam napięty mięsień z przodu, który nazywa się zębaty przedni, moja łopatka jest ciągle w protrakcji i przez to nie mogę unieść odpowiedniej ręki ku górze. Co w takiej sytuacji robię? Psztyczek oliwki, wcieram sobie tą oliwkę w okolice pod pachą, okolice na dolne, tutaj gdzieś na dolne żebra. I kiedy troszeczkę rozgrzeję całą tą powięź, całą tą skórę, biorę sobie w dłoń nożyk, może to być łyżka, ręka jest założona za głowę i zaczynam skrobać własne ciało, tak jakbym chciał oskrobać marchewkę, buraka, ziemniaka. Nie musi być to robione jakoś bardzo mocno, nie musi być to robione z jakąś niemiłosierną siłą, ale zauważycie za momencik, że prawdopodobnie kiedy się tak chwilę konkretnie poskrobię, to pojawi się na ciele takie właśnie, taka czerwona naleciałość. Można by powiedzieć, że jest to takie delikatne przekrwienie, jest to też trochę wybroczyny, ponieważ nie ma opcji. Ja pracując w taki sposób nożykiem, troszkę rozwalam te swoje najbardziej powierzchownie leżące kapilary, ale pękają zasadniczo te kapilary, czyli te cienkie naczynka krwionośne, które już były kruche i nieelastyczne. I kiedy w taki sposób w dolnej części klatki piersiowej, na tym miejscu zębatym przednim, troszeczkę w okolicy najszerszego grzbietu i pod pachą sobie podziałam, To może się okazać za kilka minut takiej pracy, że jeżeli wy tam byliście napięci, to tu zamiast czerwonego koloru pojawi się sino, bordowo, ciemno, buraczany kolor. Nie bójcie się tego, spowodowaliście krwiaka takiego, który w wyniku przerwania tych kapilarów spowodował wybroczynę krwi, jednak ta wybroczyna krwi przyspiesza pracę układu odpornościowego, układu limfatycznego, więc zwyczajnie zrobiliście tak zwaną fibrolizę, rozwaliliście troszeczkę napiętych komórek. I teraz, jeżeli posłużę się bańką po takim rozcieraniu, zasysam sobie tą bańkę w taki sposób, mogę postarać się tą bańką popracować w górę i w dół. Jaka jest różnica w tej powierzchownej pracy między użyciem bańki a użyciem nożyka? Nożyk rozcina, a bańka ssie. Ta bańka to taki substytut rozciągania. Ja nie muszę wykonywać jakichś wielkich, mozolnych ruchów, ale przeciągając w ten sposób tą bańkę po ciele, używając ją w taki sposób, im bardziej ją zastrze, tym mocniej będę czuł wrażenie tego naciągania. I w zasadzie nawet tej bańki nie muszę, zauważcie, przemieszczać. Ja mogę bańkę mieć zahaczoną w jednym punkcie, a postarać się całą tą powięź odpowiednio rozruszać. Zobaczcie, łapię tą bańkę i nie tyle muszę się wkręcać to, żeby ją przesuwać, co zahaczyłem ją w jednym punkcie i ten jeden fragment powięzi staram się w taki sposób we wszystkie strony poprzeciągać. Im bardziej jesteście naprężeni, o, zaraz Wam pokażę kolorki, tym bardziej będziecie w tej pracy tkliwi, będzie bardziej, będziecie bardziej obolali. Nie chcecie tego robić nadmiernie silnie, chcecie to zrobić z taką siłą, żeby poczuć, że troszeczkę się rozciągnęliście. Cała ta wybroczyna i cała ta czerwień to normalna, fizjologiczna reakcja waszego ciała. No i generalnie robiłem to chwilę, to było pokazowo. Normalnie powinienem taki zabieg wykonywać przez jakieś pięć do dziesięciu minut. To mi zajęło może w porywach do trzech, ale zauważcie od razu, jak ten mój prawy bark się obniżył. Jeżeli chodzi o ruchomość, to prawdopodobnie od razu poczuję zdecydowaną poprawę tego ruchu, przede wszystkim poprawę zgięcia. Więc bardzo prawdopodobne, że te moje bóle barku już by zanikły. Ale jeżeli ja mam więcej kłopotów z barkiem, to zauważcie, mogę sobie posmarować delikatnie sam mięsień naramienny tą jego okolicę, a w zasadzie powięź tego mięśnia poprzez skórę w ten sposób będę rozcierał i dokładnie taką samą pracę mogę wykonać na przedniej części barku, na bokach barku, co jest istotne. Chcę, żeby ręka była, kiedy robię tą pracę, w miarę w spoczynku, czyli widzicie, kiedy skrobię w taki sposób własne ramię, to to ramię powinno dawać się przesuwać. Nie chcę napinać mięśni i skrobać naprężonych mięśni. To boli, niewiele wnosi. Bark jest luźny i teraz, kiedy porozcieram przód, porozcieram bok, jakbym kogoś poprosił, to mi tam tył porobił delikatnie, ale nie jest to istotne, czy dzisiaj to jest bardziej taka prezentacja samej techniki niż prezentacja obszaru, bo generalnie jeżeli macie łeb na karku, to będziecie w stanie takie techniki użyć w bardzo wielu innych miejscach. Ale teraz inny pomysł na zastosowanie baniek. Kiedy już przeskrobałem, kiedy użyłem trochę tej, tej pracy powięziowej, tego scrapingu, patrzcie, z jednej strony mogę znowu, tak jak miało to miejsce wcześniej, albo przemasować ten swój staw ramienny i tą bańkę poprzesuwać w różne punkty. Im silniej zacisnę generalnie tą bańkę, im tym większe ciśnienie wywołam, więc silnie będę przyciągał powięź, ale cudowna praca dzieje się wtedy, kiedy taką silikonową bańkę zostawię sobie na barku i teraz poprzez rotację zewnętrzną, wewnętrzną będę chciał uwolnić te wszystkie napięcia, które gdzieś tej mojej ręce towarzyszyły. Mogę posłużyć się w takim zestawie baniek większą ilością tych pieczątek i teraz chciałbym poczuć te układy, w których a, jest jakieś ograniczenie, jest jakiś dyskomfort. I urabiam, i pracuję. Bańki ssą, ssią, jakkolwiek to nazwę, moją powięź, podciągając ją ku górze, a ja tymi bardziej głębokimi włóknami, które się teraz będą naprężały, staram się w dowolny sposób popracować. Im bardziej te ruchy będą taneczne, im bardziej będą zwariowane, im bardziej będą jeszcze wspomagane chociażby drugą kończyną, tym lepsze zakresy ruchów i tym lepszy efekt osiągnę. I w zasadzie to jest niesamowita zaleta tych silikonowych baniek, że można je przystać do skóry tak, że będą na tej skórze przylegały dłuższy czas. Patrzcie, to miejsce na pewno dużo bardziej naprężone, dużo bardziej fioletowe, te miejsca mniej fioletowe. Im dłużej te bańki utrzymacie na, na ciele, tym prawdopodobnie większa szansa, że dostaniecie taki rumień i de facto symbol, taka pieczątka może zostać z wami nawet na tydzień albo dwa tygodnie. Im sztywniejszy staw, im sztywniejsza powięź, tym dłużej będziecie mieli te ślady, te wszystkie takie zmiany i tym bardziej może być to tkliwe, więc uważajcie, bądźcie dla siebie delikatni i nie róbcie tego nadmiernie mocno, ale nie bójcie się znowu, nie musicie iść do lekarza od razu, kiedy wyszło wam takie ciemne przekrwienie. No i teraz zobaczmy po chwili. Rotacja wewnętrzna lewa, rotacja wewnętrzna prawa. Te moje ręce mniej więcej są zbliżone, jak nic z nimi wielkiego nie robię. Zewnętrzna prawa, zewnętrzna lewa. Tu mi się wiele nie, po, nie poprawiło, ale sam zakres zgięcia to jest niebagatelna różnica. I de facto w sytuacji, kiedy mam bóle barku, świetnie jest rozpracować całą okolicę naramienną, całą okolicę, tutaj okolicę mięśnia zębatego i skośnych brzucha. Super, jeżeli ktoś podrapałby wam plecy i opracował całą łopatkę właśnie w taki sposób. Bóle barku to popularna bolączka, ale co powiecie na rwę kulszową? W zasadzie nie ma prawie człowieka, który by tych bólów pleców w jakiś sposób nie zaznał. Co robię? Troszeczkę oliweczki opieram sobie na biodrze, rozpracowuję całą okolicę od kręgosłupa, tą całą okolicę biodra, powięź piersiowo-lędźwiowa. Naturalnie chciałbym to zrobić obustronnie, ale na razie będę pracował jedną ręką. Użyję sobie tego drugiego masażerka. No i teraz w takim lekkim pochyleniu rozcieram, pracuję. Te plastikowe masażery są delikatniejsze zdecydowanie i trudniej jest pracować nimi, pracując nimi wykonać taką zmianę. Dlatego może od razu przejdę do konkretów i mówię, domowy sposób na taki nożyk, najprostszy, możecie sobie ją nabyć za kilkadziesiąt złotych, tam powiedzmy koło stówki one kosztują na internetach, aczkolwiek y, można też użyć chociażby łyżki. Zwykła łyżka od zupy robi podobną robotę. Rozcieram. Im bardziej to boli, im więcej słyszę pod skórą jakichś takich trzeszczeń, trzasków, przeskoków, jakichś takich piasków, fasolek, tym bardziej chcę tam pracować, ale pracuję z głową, pracuję z empatią, ze współczuciem dla własnego ciała. Chcę sobie pomóc, a nie się tutaj skarcić, więc nie mogę cierpieć nadmiernie.
Trochę porozcierane. No i znowu, im większy rejon, tym większa bańka. Przysysam ją w taki sposób. I albo ją poprzesuwam. Mogę poprzesuwać z lewej, w prawo, z prawej, w lewo. Ale jeszcze lepszy pomysł to bańka zassana, a ja wykonuję różne ruchy. Staram się wejść w jakiś skłon, staram się rozprostować, skrzyżować nogę. Zasadniczo każdy ruch, który będę starał się wykonać w tej pozycji, a zawsze pamiętajcie, że jeżeli użyjecie nie jednej bańki, a całego zestawu baniek, tym silniej ta powięź powierzchowna, ta powięź piersiowo-lędźwiowa będzie teraz odczuwana i rozciągana. I bawię się, szukam takich ruchów, szukam takich ustawień, w których będę odczuwał różnicę w rozciąganiu. Każdy chwyt dozwolony, każda technika dobra, tak żeby poczuć, że to nasze ciało się rozkręca, że to nasze ciało się rozkleja. W momencie, kiedy opracujecie tą część, czyli tą powięź piersiowo-lędźwiową, świetnym pomysłem jest praca na paśmie biodrowo-piszczelowym. Czyli wtedy popracowałbym na całym boku, popracowałbym na, na przegrodzie międzymięśniowej. Tak jak Wam mówiłem, nie chcemy pracować na napiętej kończynie, więc wtedy muszę to zrobić tak. Oprę się o ścianę chociażby, stanę pewnie na prawej nodze, żeby móc troszeczkę porozcierać tą nogę lewą. Nie chcę, żeby mięśnie były napięte, mięśnie mają być luźne. I działam sobie pracując w ten sposób. Im więcej włosów, tym więcej oliwki, bo te włosy będziecie palić i jarać. Ale kiedy mamy to już zrobione, psyk, psyk i de facto ta sama praca do wykonania w tym punkcie. Trudno będzie przez włosy mi tą bańkę przesuwać w górę i w dół, ale kiedy ją zassie w taki sposób, to znowu mógłbym się położyć, poprzesuwać do boku, poprzywodzić. I tak naprawdę przekazem w tym materiale jest właśnie ta informacja. Jeżeli czujesz się w jakiś sposób pospinany, pospinana, jeżeli czujesz, że trudno ci jest sfałdować twoją daną część ciała, trudno jest ci oderwać skórę, można by tak powiedzieć, a konkretnie tą powięź powierzchowną od reszty, od reszty ciała, posłuż się tymi dwoma prostymi narzędziami. Poskrob delikatnie wasze, własne ciało metalem, zrób trochę przekrwienia, zrób trochę ciepła, a dalej użyj wakuterapii, postaraj się używając baniek porozciągać trochę własną powięź. Raz możesz to zrobić manualnie, ale dwa, możesz przyssać takie właśnie silikonowe bańki do własnego ciała, żeby zdecydowanie poprawić zakres własnego ruchu. Skąd wyczarować takie banieczki? One niedawno przypłynęły statkiem do nas z odległych krajów i na p d poland kropka com takie zestawy już na Was czekają. Fajny, medyczny silikon, mięciutka banieczka, przyjemnie robi każdemu. A de facto jakie inne zastosowania oprócz takiej pracy sportowej, pracy powięziowej może przynieść Wam taka bańka? Naturalnie jest to element dbania o zdrowie w sezonie grypowym, przeziębień. Jeżeli postawisz sobie kilka takich baniek na plecy, a trochę wcześniej te plecy rozgrzejesz maścią rozgrzewającą, to poczujesz automatycznie, że robi się na plecach cieplej i jeżeli się położysz do łóżka po takich banieczkach, to też możesz poczuć, że wrócisz szybciej do zdrowia, poprawisz pracę układu limfatycznego, poprawisz pracę układu krwionośnego. Celulitis, czyli zmiany zapalne tkanki tłuszczowej, zmiany zapalne naszej powięzi powierzchownej, tak można najprościej powiedzieć, to kolejne wskazanie do takiej wakuterapii i wtedy bez pudła, bez problemu możecie pracować, żeby się wygładzać. Te bańki ujędrniają skórę i to jest szeroko znane zastosowanie. Każdy pan czy pani dbająca o piękne ciało może sobie użyć takich banieczek do czoła, do czy kości jarzmowych, do brody i tak dalej, co bardzo fajnie tonizuje tą skórę. Z mojego punktu widzenia fizjoterapeuty pomagam ludziom takimi bańkami zwalczać stany zapalne, obniżać bolesność, pomagam ludziom poprawiać zakresy ruchów. Tak jak widzicie, korzystam z tego bardzo często sam, bo jest to szybkie i naprawdę skuteczne narzędzie poprawy ruchomości. Oczywiście nie mogę nadmienić, kiedy tych baniek nie powinno się stosować, bo na pewno takie komentarze padną. Zdrowy rozsądek, moi drodzy, przede wszystkim. Jeżeli masz zmiany na skórze, jeżeli leci ci krew z danego miejsca, masz jakąś zmianę grzybiczą, bakteryjną, trądzik, nie przykładaj tam bańki, nie rozcieraj tego, nie wprowadzaj tam bakterii, bo może być tylko i to zdecydowanie gorzej. De facto jakichś innych takich bardzo istotnych przeciwwskazań, oprócz takich świeżych, świeżych zmian skórnych, tutaj bym nie wykazywał. Często w literaturze mówi się o nowotworach, mówi się o jakichś problemach z układem chłonnym, ale te przeciwwskazania wtedy są bardzo selektywne. Naturalnie, jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości co do takiej terapii, czy, czy taka terapia, czy autoterapia będzie dla Was skuteczna, skonsultuj się z lekarzem bądź fizjoterapeutą i mam nadzieję, że taka kompetentna osoba poprowadzi Cię za rączkę i wytłumaczy Ci, czy warto w Twoim przypadku takim narzędziem się posłużyć. Nie jest to narzędzie zbytnio inwazyjne, ale jak widzicie, nawet po kilku minutach siniaki wychodzą. Tych siniaków się nie bójcie, nimi się nie martwcie, to nie jest nic strasznego i to nie jest nic niebezpiecznego. Jeżeli chcielibyście głębiej wejść w tematykę stawiania baniek, jak na poszczególne części ciała aplikować sobie takie zestawy baniek i używać innych form baniek, bo te silikonowe moim zdaniem są po prostu wygodne, są miękkie, trudno je zepsuć, łatwo się je czyści, ale zamiast baniek możecie postawić sobie słoik, możecie postawić sobie doniczkę, tylko wtedy potrzebujecie alkoholu i trochę gorąca. Mamy bańki próżniowe, więc cała masa różnych na rynku jest asortymentów, które mogą posłużyć się też tej wakuterapii. Wtedy na Health Platform Online kliknijcie sobie i wejdźcie w kurs Sławka Stadnika, bardzo dobrego, renomowanego, można powiedzieć, naturopaty, rzemieślnika, człowieka, który tych baniek postawił już dziesiątki tysięcy na pewno, jak nie więcej. On zjadł zęby na bańkach i chętnie podzieli się swoim doświadczeniem z Wami w tym kursie online. Tam o wszystkich przeciwwskazaniach, wskazaniach dowiecie się dużo, dużo więcej. A jeżeli potrzebujecie sprzętu do masażu, do pracy z powięzią, banieczek, nożyków i innych takich wynalazków, to zapraszam Was na p d poland kropka com. Tam cały asortyment dostępny dla Was od ręki. Tylko spieszcie się, bo schodzi jak bułeczki. To co, ja nie chcę być asymetryczny, ja biorę się zaraz za swoją prawą stronę, trochę się porozklejam i lecę na trening.
Wam życzę dobrej niedzieli, do zobaczyska, kłaniam się, pozdrawiam Was, Marek Purczyński.